Halo, halo ludzie, hipisi, hipsterzy i kosmici, mówi do was Knur Konesur i dzisiaj będzie na temat Port Charlotte 2001 PC6, czyli szósty wypust Port Charlotte z 2001 roku, w sensie szósty wypust Port Charlotte po prostu jako edycja limitowana, whisky wydestylowana w 2001 roku, zabutelkowana w 2007 roku, także mamy tutaj do czynienia z whisky sześcioletnią i nic zresztą dziwnego, że nazywa się PC6. Może to jest PC6, ponieważ ona ma 6 lat, a nie PC6, ponieważ to jest szósty wypust. Nie dowiem się tego teraz. Dla was, ani dla siebie, ale oprócz tego, że jest to po prostu whisky z Port Charlotte, więc jest to whisky, która będzie zawsze na moim radarze i zawsze będzie to opcja ciekawa i interesująca, to jest to whisky, o której słyszałem bardzo dużo bardzo dobrego. Za każdym razem, kiedy na jakiejś grupce czy na jakimś forum ludzi, którzy generalnie dosyć dobrze orientują się w temacie dymnych whisky, wspominałem, że MRC to jest moja ulubiona whisky z Port Charlotte, to wszyscy mówili, a powinieneś spróbować PC6, to było dopiero, dopiero coś. I w końcu udało mi się faktycznie takiego sampelka PC6 zdobyć. Znowu od Piotrka. Dzięki Piotrek, pomagasz tutaj bardzo moim nałogom, czy nazwijmy to może bardziej poprawnie politycznie, moim hobby. Mamy whisky, która miała przydomek, miała taką nieoficjalną, oficjalną nazwę Kurt Bea, czy też Kurt, tak, Kurt Bea. I słowo Bea może być wam znane do pewnego stopnia, jeżeli znacie, skąd się wzięło z języka galickiego określenie whisky, ponieważ whisky to po galicku uisce wa, czy też uisce bea. I tutaj w taki sam sposób Kurt wa jest słowo wa użyte. Słowo wa znaczy życie, a Kurt w tym wypadku znaczy ścieżki. Jest to Kurt wa, czyli ścieżki życia. Uisce wa znaczyło woda życia, więc uisce to była woda i uisce skrócone i przeinaczone przez język angielski do dzisiaj funkcjonuje właśnie jako słowo whisky. Ścieżki życia. Ścieżki życia to była whisky, na której tubie byli pracownicy destylarni lub ludzie z destylarnią związani z produkcją. Było tych wersji tej tuby chyba 5, o ile dobrze pamiętam, i na niektórych były zdjęcia dwóch osób, na niektórych były zdjęcia trzech osób, niektórzy z tych ludzi się przewijali przez kilka etykiet, niektórzy nie, więc jest to jakaś tam selekcja i jeżeli mieliście butelkę w jednej tubie, no to mogliście nie mieć butelki w innej tubie i mogliście mieć tą samą butelkę, ale z innymi wzorami.
Więc tak, wydestylowana w 2001, zabutelkowana w 2007, 61,6% alkoholu, więc w ciągu tych 6 lat alkoholu odparowało w postaci Angel's Share bardzo niewiele. 18 tysięcy butelek i koniec. I profil leżakowania, który jest mieszanką whisky z beczek po bourbonie i whisky z beczek po Maderze, czy też Madeirze po angielsku, czyli bardzo fajnym, wzmocnionym, słodkim, czerwonym winie. Bez filtracji na zimno, oczywiście, bez dodanych barwników, oczywiście, 40 ppm dymu, oczywiście, jak to jest zazwyczaj w Port Charlotte. Swojego czasu około 200 funtów za butelkę, teraz bez trzech stówek w kieszeni to raczej nie ma co się nawet za tematem rozglądać. W Polsce trudno powiedzieć, ponieważ ta whisky chyba nigdy do Polski nie dotarła, można ją gdzieś dostać online'owo od jakichś pojedynczych prywatnych użytkowników, czy też w domach aukcyjnych jako ciekawostki i inne takie rzeczy. Tutaj oczywiście nie zobaczycie tego, bo to będzie czarno-białe, ale kolor tej whisky jest też troszeczkę inny niż zazwyczaj. Pojawiały się na tym kanale whisky, które były leżakowane w beczkach po Porto i Porto dawało z siebie troszeczkę bardziej różowaty niż czerwonawy kolor i tutaj jest z Maderą troszeczkę też w taki sam sposób, więc mamy taką mieszankę bursztynu, ale z takimi prześwitami różu. Czy robi to jakąkolwiek różnicę? Absolutnie nie robi to żadnej różnicy. W smaku jest to tylko ciekawostka dziennikarska, powiedzmy, którą wam tutaj mówię gwoli ścisłości i przekazywania informacji. To chyba tyle, co można powiedzieć na temat samej tej whisky. Trzeba zajrzeć, co będzie w kieliszku nosem i jestem bardzo podekscytowany, ponieważ naprawdę nasłuchałem się samych dobrych rzeczy o tej whisky. A na nosie przede wszystkim bardzo charakterystyczna dla Port Charlotte nuta bacon rashersów. Prażynek bekonowych, chipsów bekonowych, jakiegokolwiek tego typu przekąsek słonych z wędzonym boczkiem w smaku, w posypce. Oprócz tego mamy melasę, mamy syrop klonowy, mamy jakieś kandyzowane wiśnie, mamy kandyzowany imbir, mamy trochę brzoskwiń, mamy czegoś takiego, takiej nuty wypiekowej, która kojarzy mi się z mocno dobrze wypieczonym ciastem francuskim. Mamy oczywiście dymność, mamy oczywiście te aromaty wędzarnicze, mamy oczywiście jakąś taką lekką morskość, ale ta dymność jest tutaj bardzo świeża, jest bardzo intensywna, nie taka w stylu starego okopconego, brudnego komina i w stylu zlizywania brudnego tynku ze ścian, tylko w stylu dziegcia, w stylu takiego świeżego, fajnego, rześkiego dymu z ogniska. O ile dym z ogniska może być rześki, ale taki świeży i drapiący i fajny, intensywny. Oprócz tego mamy takie nuty, które kojarzą się z takimi bardziej lepkimi, słodkimi rzeczami. Oczywiście była już melasa i był syrop klonowy, ale z takimi słodkimi wypiekami w stylu bułki z krzyżykiem, w stylu drożdżówki z bakaliami, w stylu jakiejś bułki z cynamonem, ale też oprócz tego jest oczywiście imbir, jest tutaj jakiejś takiej przyprawowości, jakiejś takiej korzenności, która wchodziłaby mi trochę w anyż. Po długiej chwili niuchania można się doszukać odrobiny lekkiej nuty mięty i bardzo lekkiej nuty zielonego jabłka. I to chyba tyle. Czas zobaczyć, co będzie w kieliszku, także slancie. Wziąłem sobie solidnego łyka, trochę za dużego jak zazwyczaj. 6 lat, 61 i ponad 0,5% alkoholu. Rozgrzewa przełyk, ale nie kopie za bardzo w podniebienie. Niezaprzeczalnie jest to whisky z Port Charlotte. Niezaprzeczalnie bardzo mocny wpływ tego, w jaki sposób oni wędzą swoją whisky. Bacon Rashersy jak najbardziej, melasa, syrop klonowy, dużo, dużo nut wiśniowo-śliwkowych, dużo nut, które bardzo fajnie łączą w sobie owoce, słodycz i dym. Solankowość jak najbardziej, lekka mineralność po jakiejś dłuższej chwili mówienia, ale ta słodycz syropu klonowego się ciągle utrzymuje na języku, ciągle utrzymują się kandyzowane cytrusy, ciągle jest tutaj gdzieś jakaś taka nuta ziołowa, trochę szałwi, trochę rozmarynu, bardzo, bardzo wyraźny kardamon i rzeczy w tym stylu. Troszeczkę na jakimś odleglejszym finiszu jest taka lekkość i taka świeżość, rześkość, która kojarzy się z miętą, ale teraz po dłuższej chwili mówienia, kiedy ta słodycz i ta owocowość zdążyła sobie trochę zejść, utrzymuje się dłużej na języku ziołowość, utrzymuje się rozmaryn, są jakieś wrzosy, wiciokrzew, a oprócz tego plaster miodu z solą. I tutaj trochę, tak jak było w przypadku ostatnio whisky Port Charlotte SC01. Czy jest to whisky wybitna? Czy jest to whisky niesamowicie złożona i pokazująca jakieś nie wiadomo jak dziwne, wyszukane, i pięknie zbalansowane nuty? Nie, ale jest to whisky ciekawa. Jest to whisky gęsta, oblepiająca jamę ustną, pokazująca, w jaki sposób można zrobić dymną whisky, jeżeli naprawdę fajnie zrobi się jej kupażowanie. I szczególnie w tym przypadku, kiedy my mówimy tutaj o whisky, która jest bardzo młoda, bo mamy 6-letni destylat, w bardzo wysokim procencie, zresztą też 61,6%, a pije się to, jakby miało 45-48. Bardzo szkoda, że Port Charlotte wydało tego tylko 18 tysięcy butelek. Bardzo szkoda, że jest to whisky, która jest naprawdę trudna do znalezienia w tej chwili i teraz jest też sprzedawana zazwyczaj w cenach trochę jednak zaporowych, ale jest to pewien element historii. Jest to jedna z pierwszych whisky, które Port Charlotte wypuściło po reaktywacji, po zmianie podejścia, zmianie polityki, zmianie właścicieli, kiedy to Jim McEwan i Mark Reynier zasiedli za sterami tej destylarni i wprowadzali ją na wyżyny świetności, którymi się może teraz chwalić. Jako punkt w historii, który warto wspominać, jak najbardziej jest to bardzo, bardzo, bardzo fajna whisky z Port Charlotte. I trochę szkoda, że nie byłem w tamtych czasach zainteresowany whisky, byłem prawdopodobnie po prostu za młody, bo co miałem w 2007 miałem 18 lat, kiedy to wyszło. Trzeba było wejść w temat wcześniej, bo takie perełki niestety, niestety uciekają i już nigdy nie wrócą prawdopodobnie. Bardzo, bardzo, bardzo fajna whisky. Szablonowy przykład tego, jak można dobrze zrobić młodą, dymną whisky, ale z pazurem, ale zadziorną, ale z ciekawymi elementami i ciekawym charakterem, gdzie tutaj są bardzo wyraźnie widoczne nuty tego, że jest to whisky po części leżakowana w beczkach po bourbonie, a po części leżakowana w trochę bardziej fikuśnym, trochę bardziej nietypowym, trochę bardziej wyszukanym i nietuzinkowym, wzmacnianym winie, czy też w beczkach po tego typu wzmacnianym winie. Tyle to miałem dla Was na dzisiaj. Bardzo, bardzo dobre rzeczy. Pozdrawiam, <laughs> mówi do Was Knur Konesur, Hami Antojas, Kumielama Life.